Omówię zadanie histogram. W zadaniu histogram chodziło nam o to, że mamy dany ciąg literek dużych kończący się enterem, końcem znaków, który oznaczamy Ctrl N i tak długo mamy czytać i następnie wypisać ilość wystąpień tych znaków. Zrobimy to w następujący sposób. Najpierw posortujemy, czyli wrzucimy do kubełków nasze znaki, a potem będziemy wypisywali po kolei. Więc przystąpmy najpierw do sortowania kubełkowego. A zatem mamy literkę E, wrzucamy do kubełka E. Mamy drugą literkę E, wrzucamy do kubełka E. Mamy literkę B, wrzucamy do kubełka B. Mamy literkę B, wrzucamy do kubełka B. Mamy literkę E, wrzucamy do kubełka E i mamy literkę A, wrzucamy do kubełka A. Proszę zwrócić uwagę, że ten ciąg znaków kończyliśmy wtedy, kiedy napotkaliśmy koniec zbioru. Przepraszam, koniec wiersza. A zatem już teraz ten ciąg znaków został odzwierciedlony w naszych kubełkach. Teraz przystąpmy do wypisania tej informacji. I tak, najpierw wypisujemy A. Patrzymy i jak łatwo zauważyć, A mamy jedno, więc wypisujemy A. Po dojściu A musimy przejść do nowego wiersza, więc przechodzimy do nowego wiersza. Patrzymy, ile jest wystąpień B. Mamy dwa wystąpienia B, więc piszemy B, B. I po wypisaniu musimy przejść do nowego wiersza. Wystąpień C nie mamy, pomijamy. Wystąpień D nie mamy, pomijamy. I teraz mamy E3 i musimy przejść do nowego wiersza. Dalej przechodząc wszystkie literki do Z, widzimy, że już nic nie występuje, a zatem to jest koniec naszego zadania. Dziękuję za wysłuchanie.